Listy z plebiscytowego Opola. Część pierwsza. O kwaterunkach.
Do urzędów gmin Górnego Śląska. Zauważywszy ogłoszenie moje w orędowniku powiatowym z dnia dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, numer dwadzieścia dwa, strona sto czterdzieści pięć, według którego świadectwa za oficerskie kwaterunki dla oficerów wojsk okupacyjnych na Górnym Śląsku podać należy w podwójnym sporządzeniu najpóźniej do piątego każdego miesiąca za ubiegłe miesiące.
Uprasza się zatem władze miejscowe powtórnie, żeby ściśle dotrzymywały tego terminu, czego niestety dotychczas nie uczyniły, choć taka informacja listem została niewątpliwie przekazana. W przeciwnym razie nie byłoby możliwe wypłacić kwaterunkowych, a co za tym idzie, żadnych pieniędzy być nie może i nie będzie przekazanych. Koniec, kropka.
Opole dnia dwudziestego ósmego stycznia, ach, co ja piszę, dwudziestego dziewiątego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku podpisano starosta Karl Lücke.